Przy dźwiękach dobrej muzyki i wielu atrakcjach mieszkańcy gminy Ciasna oraz liczni goście bawili się podczas drugiego dnia obchodów Święta Gminy. Na scenie swoje talenty zaprezentowała sekcja wokalna Gminnego Ośrodka Kultury w Ciasnej, która zrzesza 7 członków.
Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy.
Uczymy przede wszystkim śpiewu, ale takiego śpiewu, który jest jak najbardziej zbliżony do natury naszej, czyli naszym hasłem przewodnim jest śpiew to przedłużenie mowy, czyli żeby było jak najbardziej naturalnie.
I było, bo dla młodych ludzi to pasja, która towarzyszy im w życiu codziennym.
Cały czas śpiewam w domu i no po prostu zawsze, gdy się nudzę albo gdy sprzątam, robię zadanie domowe, ja cały czas śpiewam, bo po prostu same się wymyka z ust.
Można było posłuchać również rozrywkowych utworów w wykonaniu Orkiestry Dętej z Ciasnej.
Przede wszystkim trzeba ćwiczyć, to samo od siebie nie przyjdzie. Dużo osób tutaj jest, które kończyły szkołę muzyczną w Lublińcu, ale jest też wiele amatorów, takich prawdziwych amatorów, którzy tylko i wyłącznie w orkiestrze sobie grają. Ale no, systematyczność jest ważna, no i oczywiście zgranie, te próby są ważne, żeby jednak przyjść i trochę pograć, nie tylko tak z marszu. Ja mam naprawdę bardzo dobrych muzyków, bo to są dzieciaki i młodzież, i osoby starsze, które naprawdę im się chce i jak trzeba, to można na nich liczyć.
Mnóstwo pozytywnej energii biło ze sceny podczas występu zespołu Ustroński. Zabrzmiały największe polskie przeboje.
Uwierz mi, chcę być blisko, telepatycznie i telefonicznie. Wiem, o czym myślisz, wiem, czego chcesz. Pozdrawiam panią w okularach. Chcę ci powiedzieć I love you, I love you, I love you, I love you. Oh yeah, jestem dobry, I love you, I love you, I love you. Oh yeah, chcę ci powiedzieć I love you, I love you. Super.
Przyjechaliśmy z coverami polskiego rocka, pokoleniowymi piosenkami, które wszyscy znają, mam nadzieję, że lubią, mam nadzieję, że z nami zaśpiewają. Ogólnie gramy dużo swoich kawałków, ale to raczej w pubach, nie na takich plenerach, bo one nie są znane, więc wolimy sobie jakby taki koncert plenerowy zagrać z coverami, które też lubimy, przede wszystkim teksty są fajne.
A już prawdziwie gorąco zrobiło się podczas występu Gwiazdy Wieczoru. Zespół Enej ma na swoim koncie wiele znanych utworów granych przez największe rozgłośnie radiowe, jak również liczne nagrody i wyróżnienia.
Każda piosenka, każdy utwór był pisany w innym czasie, w innym miejscu jakby i my byliśmy wtedy w innym czasie, w innym miejscu. Mieliśmy inne zupełnie emocje i gdyby nie na przykład piosenka Radio Hello, to by nie było piosenki Skrzydlate Ręce. Jakby nie Skrzydlate Ręce, to by nie było następnego singla. Do każdego z kolejnych singli od pierwszego Radio Hello wkładaliśmy i wkładamy dalej bardzo dużo serca.
W dorobku artystycznym muzyków można usłyszeć różnorodność inspiracji, bowiem czerpią oni z przeróżnych gatunków muzycznych. Niepowtarzalny styl sprawia, że na ich koncertach pojawiają się tłumy.
Zawsze naszym celem jest, żeby to nie zabrzmiało zbyt banalnie, ale rozbawienie publiczności w takim znaczeniu, że tak dużo w życiu mamy wszyscy jakichś smutków, jakichś trudnych dni, że koncert zespołu Enej ma dać trochę radości. Zespół Enej jest dwunarodowościowy, więc zawsze też namawia do jakiejś takiej jedności, do jakiejś dobrej zabawy, do tego, żeby szanować przede wszystkim drugiego człowieka. Więc zawsze na tym zależy, żeby publiczność, która się gromadzi na tych koncertach, miała taki moment, taki półtorej godziny oderwania w jakiś sposób od rzeczywistości, aby mogła zapomnieć o jakichś trudniejszych rzeczach w swoim życiu, albo trochę z nami poskakać, trochę z nami pośpiewać.
I tak też było. Uczestnicy imprezy w miłej atmosferze bawili się do późnych godzin nocnych.